Przygotowanie do zdjęcia. I mamy bizona, zobaczcie. Maciek zwiedza po amerykańsku. Mapę masz? Oj, uważaj.
Ja pierniczę. Nie nauczę się.
Jak tam? Wszyscy się wyspali? Powiedzcie, co się stało?
Nie! Było tak zimno. Ja w nocy po prostu... A jak szłam do toalety, to...
A tobie było ciepło, Filip? Ciepło ci było?
Tak
No bo
Ciepło.
spał pod dwoma śpiworami.
gryzł tatę.
Filipowi było ciepło, koło Maćka spał. A tobie, Maciuś, było ciepło?
I gryzł tacie.
Powiedz o swoich przygodach.
Pozostawię, pozostawię bez komentarza.
Opowiedz o swoich przygodach.
Filip mnie kopał, gryzł, wiercił się, stękał, płakał.
Ale ja się, ale ja się spytałam, czy było ci ciepło.
Nie.
Co się stało?
Ja bluzę ubrałem.
Co się stało?
A w sensie chodzi ci o nasze ogrzewanie, które nie działało.
Tak, dokładnie.
A super! Próbowałem włączyć ogrzewanie i okazało się, że ogrzewanie nie działało. Ta dysza gazowa była zabrudzona. Zadzwoniliśmy po support, mieli to naprawić, ale w międzyczasie przyszło mi do głowy naprawić to po naszemu staremu, nie? Czyli podszedłem i podmuchałem i nagle jebut zrobiło, tak? Bo iskra zaskoczyła, gaz zaskoczył, jak mi pier... <clears throat> dyknęło, to myślałem, że mi twarz spali, ale teraz już ciepło jest w przyczepie, nie w przyczepie, w kamperze, więc nie narzekam. Będzie dzisiaj można nocować
Tak.
Mamo, no i ja jak szłam do toalety, to szłam.
na cruisie.
Ruszamy z kempingu. Naszym celem jest dzisiaj Grand Teton. Mam nadzieję, że dojedziemy, może jeszcze coś zobaczymy i nocleg już mamy na campgroundzie w Grand Teton. A tu już mamy pierwsze oznaki jesieni. Drzewa się czerwienią i żółcą.
I to już chyba jest Grand Teton. Grand Teton National Park. Jesteśmy już w Grand Teton. We are here. A dzisiaj kawałeczek sobie tego dol- dolnego parku zwiedzimy.
Hop, siadaj.
Przygotowanie do zdjęcia.
Stanąć, dobra.
Dzieciaki trzeba ułożyć i robimy zdjęcie. A dzisiaj będziemy nocować tutaj. Dzieci głupie miny do zdjęć robią, no. Głupie. Wow, zobaczcie samolot.
Ła, ale blisko.
Ale ekstra. A tu mamy nazwę airportu Jackson Hole. I kolejny samolot ląduje tym razem.
To dlatego tyle herców i dolarów jeździło tych busików z lotniska do miasta, żeby najem samochodów robić.
Skręcamy na Visitor Center, ponieważ nie mamy mapy. I kolejny samolot.
I to jak blisko.
My zaparkowaliśmy na parkingu dla R V-ków i dla autobusów. Właśnie przygotowane, a to obok autobus. I wchodzimy do Visitor Center.
Visitor info.
No tu masz typy skał, które występują.
Ja chcę wziąć takie. Albo nie, takie, takie mamy.
To jest granit. To jest kwarcyt, to jest wapień.
To?
To nie wiem.
A to to są takie te. Te rzadkie?
A to jest piaskowiec. To jest piaskowiec.
Czy to fajne? Ja chcę mieć tak.
Coś się tu przesuwa pod waszymi nogami.
No to co, Izuś? Zobaczcie, to są ludzkie stopy, i ręce i futro, którego nie mamy. I tu macie po kolei mus, czyli łoś, bizon, elk,
Czemu tego puchu nie dali?
owca i jeleń.
To jest niezbyt przyjemne.
I jeszcze tu mamy tu jedno.
Na kolejną planetę.
Sprawdziliśmy, to jest jeleń kanadyjski, elk,
Iza, chodź. Na kolejną.
a to jest mulak, a to jest widłoróg. Tu mamy niedźwiedzia.
Niedźwiedź brunatny.
A, black bear, czarny faktycznie.
Nie.
To jest czarny niedźwiedź.
Czarny niedźwiedź. A tu mamy grizzly bear. I porównanie niedźwiedzi. I zasady, jak spotkasz niedźwiedzia. Nie karm niedźwiedzia. Zostaw czysty kemping. Unikaj, jeżeli możesz, czyli wydawaj głośne dźwięki, jak krzyczenie czy śpiewanie, a dzieci byłyby zadowolone. Ogólnie bądź uważny, a jeżeli nie możesz, to nie uciekaj. Jeżeli niedźwiedź cię nie zobaczył, to wycofaj się szybko i po cichu, a jeżeli cię zobaczył, to wycofaj się tyłem powoli. Co przysięga rangera?
To leave each flower as Mhm. Zostawię każdy kwiatek tak, jak go zastałem. To respect its creatures. Że będziecie e, szanować zwierzaczki, które spotkacie. To treasure quiet space. <laughs> Quiet spaces to już nie zadziała. Słuchajcie, nie, nie łapiecie się.
Ale przy niedźwiedziach muszą być głośno.
Tak, to przy niedźwiedziach.
To co wyznacza to kometon?
Loneliness and solitude.
No ale ładnie się podpisz.
Hometown.
Czyli
Skąd pochodzisz?
Gdańsk.
Mhm. I data dzisiaj jest dwunasty.
Data. Ty.
No, dwa, trzy.
Dwa. Trzy. A ty.
Dzikie koty i psy.
No ty. Chodź, może tam.
Powiedz mi, które z tych analogi
Górski lew. To chyba jest ryś.
Powiedz mi, który z tych najbardziej ci się podoba?
To nie wiem. Kojot, szary wilk i lis. A tu mamy czaszkę bizona.
River trickles from a spring near the southern boundary of Yellowstone, the time for animals to nest, birth, and rear their young. The Tetons began to uplift and form about eight million years ago. Stresses of the Earth's crust also produces many smaller earthquakes at a rate of hundreds per year.
To jest bomba, że tak się to podnosi.
No, i masz teraz widok.
A, tu z drugiej strony. Jeszcze program. Ranger mówi. Jakąś pogadankę. No Maciek z dzieciakami siedzi w kamperze. Maciek zwiedza po amerykańsku, tylko ja wychodzę. Jednak nie będziemy tam jechać, bo tam jest nieutwardzona droga. Taka szutrowa. Zakręcamy i wracamy na główną trasę. Może jakbyśmy jechali własnym kamperem, którego bylibyśmy pewni, może byśmy pojechali, ale tak to nie. I zobaczcie, jesteśmy na kolejnym overlooku i tak, po tej stronie są takie większe miejsca przygotowane dla arwików i dla autobusów lub busów, a po drugiej stronie zwykłe dla samochodów osobowych.
Co idziesz?
Ale, ale co to?
Jej.
Idziesz, odsłoń, odsłoń. I się schowało.
Ale patrz tu.
Kolejne znalezisko dzieci.
Tu, tu. Widzisz?
Ach, tutaj.
A.
Z przyczepą tutaj byłoby ciężko zawrócić, dlatego jest zakaz przyczep. Dlatego są miejsca na przyczepy tam przed wjazdem. No i już uciekła.
Yep. I budzisz się z takim widokiem.
I mamy bizony, zobaczcie. I tu jesteśmy trochę bliżej tego stada, które zostało. Reszta. I dopiero w Moran mamy budki rangerskie do sprawdzenia biletu wstępu. Specjalnie przyjedziemy po to, żeby mapę dostać. Wprawdzie już udało nam się online zdobyć, ale wiadomo, co papierowa w ręku, to papierowa, w szczególności, że tutaj zasięg jest słabiutki. Close. Czy nie dostaniemy mapy? I zostawili mnie, odjeżdżają. No. A tak naprawdę nie ma miejsca, gdzie tutaj zaparkować. I Maciek pojechał obrócić, a ja idę zobaczyć, co tutaj jest. You're here. I w drugą stronę. Dobra, tam już nie idę. Strumyczek sobie płynie. W sumie tutaj chyba można wejść. Przejdziemy się. Już się zaczyna zimno robić się. W nocy mamy dwa stopnie. Dzień jest cieplutko, ponad dwadzieścia stopni. Chodzimy na krótki rękawek i krótkie spodenki, ale teraz już troszkę czuć, że, że będzie zimniej. O, wiewióreczka. Zobaczmy do środka. Tutaj coś przekopy wykopało. Tu, tu, tu. Też te dziury. Ciekawe co to. Jeszcze możemy tutaj zobaczyć. Sięgnę ręką. I na aparacie to nie widać. Czy sobie tutaj przez mostek przejdziemy? Jeszcze jedna A tam Maciek zaparkowany naszym kamperem. Zaparkowaliśmy tu, ponieważ tu już jest droga zamknięta.
Mamo, a czy do nich można wejść?
A musimy tam dojść. Chyba nie, do środka nie. Chociaż ja zaglądałam przez takie okienka. No idźcie. Hej.
Czwarta.
Iza stwierdziła, że idzie zobaczyć coś w środku. Może przez jakieś, wiecie, szczelinę coś zobaczycie. Widać coś? Ogólnie jest prawie już zachód słońca. Jest pięknie.
Widać to w tym jakieś takie przegródki. Takie domki jakby.
Aha.
Będzie ładnie wyglądał.
Jeszcze ptaszek sobie przysiadł na dachu.
Ładłem to płotki
O! Izuś. Dobrze, dobrze, super ci idzie. No chodź, chodź. Dobrze, chodź. I końcówka, brawo.
Te kiedyś były, takie kiedyś były domy?
Tak.
W tym samym czasie. To też nie.
A my jedziemy już na kemping. Musimy się trochę cofnąć. Wzięliśmy kemping na samym początku Parku Narodowego. I wjeżdżamy na kemping Gros Ventre Campground. Będzie nasz pierwszy campground w Parku Narodowym.
Zwierząt i będzie hał.
No, be aware.
Tak.
Bear.
Wielka stopa!
To nie wielka stopa, to niedźwiedzie. Register at office before going side.
Jaki bungee?
O, tu można sobie nalać wodę.
A tutaj wodę można nalać.
Yy, klasa
I musimy tutaj podjechać się zaczekinować. Zobaczcie, campground full. Mamy rezerwację. Ale jakby ktoś chciał przyjechać tak bez rezerwacji, to mógłby się zdziwić. Tu przy rejestracji mamy też dump station. Ale my nie potrzebujemy, bo jeszcze jesteśmy w miarę puści. Maciek już wraca, chyba dostał mapę. W sumie zapomnieliśmy, w którym miejscu mamy miejsce. Mapę masz? Oj, uważaj.
Ja pierniczę. Nie nauczę się.
Tu mamy mapę.
Ach.
To wygląda tak, że mamy jedną główną,
trzydzieści sześć E C.
Łapie.
główną dojazdówkę i potem mamy takie lupy. I też lupy są określone, czy można używać generatora, czy nie.
Jedziemy?
My wzięliśmy taki, w którym można używać generatora.
Dobra.
Tu mamy zasady. Poczekajcie, zrobimy zdjęcie.
Tam station jest rozpisane i tak
Checkout jedenasta.
Ej, tata.
dalej.
I tutaj w jedną stronę jest no generators, a my jedziemy w tą stronę.
Bardzo.
trzydzieści sześć E C.
Dobra, jedziemy. Wydaje mi się, że to tam było na wprost.
A tutaj full hookup mają nawet.
Czekajcie, potem zrobimy.
osiemnaście.
Niektóre mają hookupy tutaj, ale my nie załapaliśmy się, bo w sumie miesiąc temu rezerwowaliśmy, a tutaj, żeby mieć takie hookupy, to trzeba tak rezerwować dużo, dużo wcześniej.
Łoś.
A ja szybciej nie mogę jechać.
A, okej, no to jedź.
To jest ograniczenie prędkości.
Dobra, to jedźmy powoli. To nawet lepiej. Sobie poglądamy przyczepy i kampery po drodze.
No tak trochę ciasno. Znaczy luźniej niż na naszych, ale ciaśniej niż się spodziewałem.
No właśnie. Zaparkowaliśmy w naszym miejscu. Mamy tutaj bearboxa przeciwko niedźwiedziom. Mamy stoliczek z ławeczkami. Mamy tutaj fireplace'a. Tutaj dzieciaki mogą sobie pobiegać nawet. Ścieżka jest. I tutaj jeszcze, zobaczcie, mamy kawałeczek miejsca nawet. Także tutaj też można sobie pochodzić. Nie jest tak ciasno bardzo. No jeszcze zasady. Oczywiście wszędzie o niedźwiedziach. I tutaj mamy ten boks. Wszędzie o niedźwiedziach i o łosiach, dlatego że tutaj łosie mają swój rezerwat i często są widywane.
Nasze pierwsze gotowanie.
Pierwsze gotowanko. Placuchy.
Bardzo
Ulubione dla Filipa i dla Any.
I dla mnie też lubię, ale dzisiaj to.
Ja też lubię.
Dobrze.
Z mieszanki wziętej z Polski.
Tak, polska mieszanka, która nas zatrzymała na czeku na lotnisku.
Nasza ulubiona, sprawdzona. Dokładnie tak.
Co to jest? Ile można sypkich rzeczy przewozić w jednej walizce? Okazuje się, że można dziesięć kilo mąki przewozić.
Nie dziesięć, pięć wzięliśmy. Smaczne?
Genialne!
Anuś, smakuje ci?
Tak! Gdzie jest widelec?
No to super.
Ki,
Zobaczcie, jak można się uczyć angielskiego w podróży.
Mamo, poklu. Ma.
W szkole takich nazw nie uczą. A wystarczy musieć kupić zestaw do smażenia i mamy podpisane.
No.
Ja dopiero teraz zobaczyłam, że Anna zjada z nogami na stole, ale akurat fotelik sięga jej do stołu, więc inaczej się nie da. I składamy nasze pranie. Współpraca tutaj idzie, bo dzieci parują skarpetki, ma składają majteczki, a ja składam ubranka.
A teraz pora spać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.